Amen. Ewangelia na niedzielę i święta. Zapraszam, abyśmy się zapoznali z tekstem z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział dwudziesty czwarty, wersety jeden dwanaście, który czytamy podczas Wigilii Paschalnej, czyli pierwszej tej uroczystości Zmartwychwstania Pańskiego. Jesteśmy w roku szczególnym, gdy właśnie czytamy Ewangelię Świętego Łukasza, więc niech ona nam w tę uroczystość towarzyszy. Ale zanim przeczytamy i rozważymy pokrótce ten tekst, zerknijmy, jak skończył się dwudziesty trzeci rozdział. Końcówka tego rozdziału, czytaliśmy go podczas y, Niedzieli Palmowej w tym roku. Końcówka mówi o pogrzebie Jezusa. Józef z Arymatei i kobiety uczestniczą w pogrzebie Jezusa. Kobiety zobaczyły grób i to, w jaki sposób zostało położone jego ciało. Po powrocie przygotowały wonności i olejki. Jednak w szabat zachowały odpoczynek, bo takie było przykazanie. Przestrzeganie prawa utrudnia w doświadczeniu zmartwychwstałego Pana. To wielkie wyzwanie, o którym będzie wielokrotnie mówił święty Łukasz w drugim tomie swojego dzieła, czyli w Księdze Dziejów Apostolskich. Nie da rady wejść w przestrzeń, w doświadczenie zmartwychwstałego Pana z mentalnością starego człowieka. To, co mówił Jezus, Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział piąty, wersety trzydziesty siódmy, trzydziesty ósmy. Nie można nowego wina wlewać do starych bukłaków. Młode wino rozerwie bukłaki i samo wycieknie i bukłaki przepadną. Młode wino należy wlewać do nowych bukłaków. Dobrze, przeczytajmy sobie najpierw tekst Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział dwudziesty piąty, wersety jeden dwanaście. Popatrzmy. W pierwszy dzień tygodnia poszły, skoro świt, do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień zastały odsunięty od grobu, a skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc jeszcze w Galilei, Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzeszników i ukrzyżowany, lecz trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy przypomniały sobie jego słowa. Wróciły, wróciwszy zaś od grobu, oznajmiły to wszystko jedenastu i wszystkim pozostałym. A były to Maria Magdalena, Joanna i Maria, matka Jakuba. I inne z nimi opowiadały to apostołom, lecz słowa te wydały im się czczą gadaniną i nie dali im wiary.
Jednakże Piotr wybrał się i przybiegł do grobu, schyliwszy się, ujrzał same tylko płótna i wrócił do siebie, dziwiąc się temu, co się stało. Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział dwudziesty czwarty, wersety jeden dwanaście. Tekst zaczyna się od stwierdzenia, że jest pierwszy dzień tygodnia. Jest nowy początek. Jest nowe stworzenie, byśmy mogli powiedzieć, nawiązując do Księgi Rodzaju. Kobiety idą do grobu i widzą kamień odsunięty. Nie wiemy jak, one też nie wiedzą i nie znajdują ciała Jezusa, bo żywy Jezus nie może być w grobie, bo Jezus nie może być zmartwychwstały w świecie śmierci. I widzą dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Podobny opis mamy w dziewiątym rozdziale Ewangelii Świętego Łukasza, gdzie jest mowa o przemienieniu Pana Jezusa. Wziął ze sobą trzech uczniów, Piotra, Jana i Jakuba, na górę i podczas modlitwy jego twarz się odmieniła, a odzienie było lśniąco białe. A oto dwóch mężów, mężczyzn rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. I tu znowu mamy dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Zwracają się oni do kobiet z wyrzutem: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Żyjący. Żyjący to nowe imię Jezusa zmartwychwstałego. Bo grób to ostatnie miejsce, gdzie trzeba szukać Jezusa. Śmierć nie kończy życia, zmienia życie. Pozwala doświadczyć pełni życia. I dalej mówią ci dwaj mężczyźni w lśniących szatach: przypomnijcie sobie słowa Jezusa. Syn Człowieczy musi. To Boży plan, o którym często czytamy w Ewangelii Świętego Łukasza. To Boża wola, to Boży zamysł. Jezus musi to wypełnić, bo jest Synem posłanym przez Ojca. I słyszymy, że Syn Człowieczy musi być wydany w rę-, wydany w ręce grzeszników. Przypominamy sobie, że to są słowa, które znajdujemy w tak zwanych trzech zapowiedziach męki, śmierci, zmartwychwstania Pana Jezusa. Dwie te zapowiedzi są w dziewiątym rozdziale Ewangelii Świętego Łukasza, a trzecia w osiemnastym rozdziale. W dziewiątym rozdziale pierwsza zapowiedź: Syn Człowieczy będzie odrzucony. Druga zapowiedź: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. I osiemnasty rozdział: Syn Człowieczy zostanie wydany w ręce pogan. Ale w perspektywie zmartwychwstania ci dwaj mężowie mówią coś więcej. Mówią, że musi być wydany w ręce grzeszników, a więc starszyzna, arcykapłani, uczeni w piśmie, ludzie pogani są tutaj określeni jako grzesznicy.
W jakim sensie? Nie jako ci, którzy popełnili grzech, ale jako ci, którzy zajmowali, zajmują miejsce Pana Boga. Odrzucają Boga z przestrzeni swojego życia i z przestrzeni wspólnoty, za którą są odpowiedzialni. Przypomnijcie sobie. Od tego słowa przypomnijcie sobie pochodzi anamneza. Anamneza to ważna część liturgii, którą sprawujemy podczas Eucharystii. Przypominamy sobie słowa i działanie Jezusa. One mają sobie przypomnieć, ale gdy z uwagą czytamy Ewangelię Łukasza, te słowa były skierowane do uczniów, a tutaj ten wyrzut jest skierowany do kobiet, że nie pamiętają słów Pana Jezusa. Ale mamy na to prostą odpowiedź. W ósmym rozdziale, w pierwszych wersetach ósmego rozdziału jest mowa, że kobiety były uczennicami Jezusa. A więc, gdy w Ewangelii czytamy, że Jezus coś wypowiada do swoich uczniów, z pewnością w tej grupie, w tym gronie były także uczennice kobiety. I dalej słyszymy, że przypomniały sobie, czyli zrozumiały. Nie ma tutaj w tym opisie Łukaszowym wezwania do misji, powołania do tego, by szły do uczniów, ale one idą z własnej inicjatywy. Oznajmiły im wszystko. Co oznajmiły? Grób, kamień, spotkanie z mężczyznami, rozmowę, słowa Jezusa, to jak one rozumieją te słowa Jezusa w perspektywie pustego grobu i nieznalezienia ciała Jezusa. Słowo, które oznacza oznajmiać, to apangello. Od tego pochodzi słowo anioł. Na tym polega istota, że kobiety stają się aniołami. Oznajmiają wszystko, co zrozumiały i głoszą dobrą nowinę, głoszą Ewangelię. Jaka jest reakcja? To czcza gadanina. Nie dają im wiary. Dobrze wiemy, że kobiety w ówczesnym społeczeństwie nie były uważane za wiarygodnych świadków. W tradycji żydowskiej Bóg nie rozmawiał z żadną kobietą. To się stało po tym, jak Sara, osiemnasty rozdział Księgi Rodzaju, skłamała. Pamiętamy, gdy wysłannicy przyszli do Abrahama, by oznajmić mu, że będzie miał syna, Sara zaczęła się z tego śmiać. I oni mówią do Abrahama, twoja żona się z tego wszystkiego naśmiewa. A Sara mówi, nie śmiałam się. A oni mówią przeciwnie, śmiałaś się. I w tradycji żydowskiej mówi się, że właśnie od tego kłamstwa Sary Bóg przestał rozmawiać z kobietami. A więc widzimy, że przesłanie o zmartwychwstaniu skierowane jest do osób, byśmy powiedzieli delikatnie, niewiarygodnych.
I co jest ciekawe dalej? Dalej Łukasz wymienia imiona kobiet. Pod krzyżem, przy grobie podczas pogrzebu były anonimowe, a przy zmartwychwstaniu mamy imiona Maria Magdalena, Joanna, Maria Magda Jakuba. Gdy człowiek wchodzi w doświadczenie zmartwychwstania, wtedy staje się nowonarodzonym, ma na nowo nadane imię, swoją godność, wartość, staje się w pełni uczniem Jezusa Zmartwychwstałego. I dalej słyszymy o Piotrze. Wstaje i biegnie do grobu. Przed chwilą usłyszał, że Jezusa nie ma w grobie i że nie ma sensu szukać żyjącego wśród umarłych. Jednak Piotr, widzimy, nie rozumie i biegnie do grobu. Kobiety wobec pustego grobu są bezradne, ale jest właśnie anamneza, czyli przypomnienie, zrozumienie tego, co Jezus mówił i czego dokonał. Tu się rodzi wiara, którą dzielą się z pozostałymi uczniami. Ta najpiękniejsza anamneza to właśnie dla nas Eucharystia, podczas której przypominamy sobie nieustannie i celebrujemy słowa i czyny Jezusa, po to, by szczególnie w uroczystość zmartwychwstania rodziła się w nas nowa wiara i byśmy z nową siłą i z nową energią szli do naszych sióstr i braci, by mówić: Chrystus zmartwychwstał. Amen. Błogosławionych świąt. Amen.